Witajcie serdecznie. Co jest lepsze? Mono czy stereo? Karolina dzisiaj opowie o takiej specyficznej, zdrowej i wydaje się najlepszej na te czasy diecie, monodiecie.
Nie tylko na te czasy, ona zawsze była dobra i korzystna.
O, ciekawe.
I to jest jedno z narzędzi, które stosuję w moim gabinecie dietetycznym, które się świetnie sprawdza i które polecam. Jest to taki model żywienia, który polega na tym, że rozdzielnie jemy produkty białkowe i rozdzielnie węglowodanowe. Czyli jak to wygląda w praktyce? Białka, powiedzmy białka zwierzęce typu mięso, jaja, powiedzmy strączki, bo to też produkty białkowe, jemy rozdzielnie, samodzielnie. Natomiast takie produkty wysokowęglowodanowe jak kasze, ziemniaki, no o zbożach dobra nie będę wspominać, chociaż jeżeli ktoś jest chlebojadem, no to też jest wysokowęglowodanowy produkt, to jemy rozdzielnie, czyli albo z tłuszczem, ale już nie łączymy z białkami zwierzęcymi.
Już rozmawialiśmy.
Jak to wygląda w praktyce? Powiedzmy, jemy udko, ale udko zjemy już na przykład z niskowęglowodanowym warzywem bądź z tłuszczem, czyli na przykład co byś zjadł na śniadanie? Boczek z pomidorem, jak to widzisz?
Z pomidorem albo z jakąś sałatką.
Plastry. Dokładnie, sałatką niskowęglowodanową. Natomiast już jak pójdziesz na obiad, no to zjesz kaszę gryczaną polaną tłuszczem, na przykład z skwarkami.
Czy nie zjem schabowego z ziemniakami?
Jeżeli jesteś w ciężkim stanie metabolicznym, to Ci tego nie polecam.
Okej, rozumiem.
Dlaczego?
O, widzicie.
Po prostu nie chcemy jeszcze mocno dokładać i chcemy, żeby nasze organy regenerowały się, a w momencie, kiedy wkładamy jedno i drugie, no to organizm się, nasz żołądek się zastanawia, co on mi wrzucił, jakie enzymy muszę wytworzyć do strawienia jednego, a jakie do drugiego.
Jasne.
Także jeżeli chcemy szybko się zregenerować, jeżeli chcemy odbudować to, co zostało zniszczone, to jedzmy rozdzielnie.
Czyli kasza tutaj jest wskazana w porównaniu do innych zbóż? Kasza nie jest zbożem, tak jak wspominałaś.
Kasza zależy jaka, bo kasza gryczana należy do rdestowatych i to nie jest zbożem, ale już kasza jęczmienna jest zbożem.
Czyli głównie powinniśmy jeść tylko kaszę gryczaną.
Nie, niekoniecznie. Tam jeszcze powiedzmy są kasza takie jak amarantus, komosa ryżowa.
Trafi się coś.
One może nie są stricte kaszami, natomiast są podobne i mogą zastąpić.
O nie.
Jeżeli chodzi o kasze zbożowe, to może całkowicie ich nie musimy eliminować, bo są ludzie, którzy sobie tego nie wyobrażają, natomiast przynajmniej wrzućmy je do rotacji, czyli czasowej eliminacji.
To, co mówiliśmy w poprzednich odcinkach.
Dokładnie. One mają dosyć ciężkostrawne białka i w ciężkich chorobach, bądź nawet lżejszych chorobach, jeżeli chcemy je odkręcić, nie pomogą nam do uzyskania zdrowia.
Dobrze, a powiedz, jak mogłabyś praktycznie doradzić taki jeden przykład, Posiłku całodobowego.
Mhm.
Jeden posiłek, dwa posiłki, powiedzmy trzy posiłki. Jak to powinno wyglądać? No dla każdego z nas, który pierwszy raz się spotyka z monodietą, czyli na przykład jak mam zacząć się odżywiać, na co mam zwracać uwagę, żeby na przykład na śniadanie zjeść coś, co mi nie będzie szkodzić, na obiad zjeść coś, co mi nie będzie szkodzić.
Aha. Okej. Opowiem Ci o moim wczorajszym dniu żywieniowym, ponieważ ja już 8 lat jestem na takiej diecie. Może te pierwsze lata nie były takie doskonałe, ale wiadomo, że to jest, trzeba się do tego przygotować. Co ja wczoraj zjadłam na śniadanie? Zjadłam zupę z poprzedniego dnia, zupę dyniową, którą miałam już ugotowaną. Tam były kawałki mięsa jednego rodzaju, to było kawałki kurczaka.
Mhm. Mhm.
Później przyszłam do domu na obiad, zjadłam udko z kurczaka z surówką z kiszonej kapusty, czyli mamy niskowęglowodanowy produkt z białkiem.
Mhm. Mhm.
Na obiad zjadłam znowu kapustne, czyli polałam brokuł uparowany tłuszczem.
Na kolację, tak?
Na kolację. Mhm. Czasami robię taki ryż z kalafiora z cebulką i to też jest pyszne.
Ale trzy posiłki według Ciebie wystarczy, jak się na przykład najemy, wystarczy.
Potąd. To jest tak, że jak wchodzisz na dietę niskowęglowodanową czy dietę rozdzielną, to zaczynasz jeść coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej.
Według Ciebie.
I to jest właśnie ten kierunek, kierunek długowiecznych.
Mhm. To pewnie w następnym odcinku jeszcze powiemy sobie a propos zastosowania tej diety u osób aktywnych, tak? Bo to jest też ważne, żebyśmy tutaj musieli na to zwrócić uwagę, bo sporo mamy właśnie pacjentów, którzy są aktywni, ćwiczą systematycznie.
No, będzie pewnie to inaczej wyglądać. Mhm.
Więc pamiętajcie, zastosujcie to w swoim codziennym życiu. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.
Trzymajcie się.
Cześć.